Mamy dzisiaj okazję poznać ambasadora globalnego marki Foodcare, konkretnie napojów four move, czyli Jeremy'ego Sochana. Witamy serdecznie, Jeremy, dobrze, że jesteś z nami, miło cię widzieć. Jak ty się czujesz w takiej roli ambasadora? Czy to jest dla ciebie ważne, że właśnie jesteś ambasadorem polskiej firmy, będąc polskim koszykarzem?
No, bardzo ważne. Myślę, że to jest, wiesz, fajna rzecz i mam szansę z four move, żeby promować, wiesz, zdrowe życie i taki healthy lifestyle. I myślę, że to jest bardzo ważne dla wszystkich, nie tylko, wiesz, professional sportowcy.
A jak istotne jest takie partnerstwo dla was, jako dla, dla całego teamu? Zapytam o to, o to Wiktora, który jest tutaj menedżerem.
Dla nas jest to bardzo ważne, bo dla nas Jeremy jest wyjątkowy i czekaliśmy na bardzo wyjątkowego partnera. Zależy nam na tym, żeby to było autentyczne, żeby było zgodne z Jeremiego wartościami, z naszymi wartościami i to właśnie, że to jest otwarte, dynamiczne, kolorowe i nastawione na młodych ludzi, to jest dokładnie to, czego Jeremy oczekuje.
Jesteśmy zadowoleni, że Jeremy Sochan dołączył do teamu four move. Marka four move od wielu lat wspiera sport, ma to wpisane w swoje D N A, ma wpisaną współpracę ze sportowcami, ewentualnie trenerami, wszystkimi, którzy wspierają sportowców w walce na arenach.
To jest dla ciebie codzienność, taka regeneracja, wzmacnianie organizmu?
Nie jest tylko co robię na, na, na boisku, ale też co poza boisku robię.
Mówiłeś o tym, że macie człowieka odpowiedzialnego w klubie tylko za uzupełnianie witamin i za posiłki.
No, my tam wszystko mamy, ale no, mamy takiego człowieka i mam szefa też, co oni razem rozmawiają i, i no, zdrowe jedzenie mam.
Który z tych smaków twoim ulubionym jest?
A myślę, że niebieski jest mój naj... naj.
Niebieski.
Jeremy, mam do ciebie pytanie. E, Czy jest to jakiś taki jeden moment, który przeważył na tym, że zostałeś koszykarzem?
Zawsze myślałem, że będę w N B A, zawsze myślałem, że będę, wiesz, koszykarzem, ale pierwszy raz to, to po prostu była zabawa i, i po prostu grałem i nie wiem, czy był jeden taki moment, ale wiesz, był postęp i nie wiem jak, ale teraz jestem w N B A.
Brzmi prosto, prawda?
<laughs>
Zaczął grać w parku i teraz jest w N B A.
Wybraliśmy Jeremiego Sochana z racji jego charakteru, z racji jego wartości, z racji tego, że jest niesamowicie otwartą, pozytywną osobą i niesamowicie kreatywną i bardzo nam się fajnie ta współpraca z nim zaczyna układać. Liczymy na to, że rozwiniemy ją na bardzo szerokim spektrum.